Spacerowicze zaczynają tańczyć. Oławska, Róg Świdnickiej, w głębi rynek Starego Miasta, godzina około dwudziestej, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapada zmierzch. Mamy z wózeczkami zaczynają się kiwać, muzyka je porywa. Gotowe do tańca. Straż Miejska. No, żeby się nie skończyło. Skończyła się muzyka, Straż Miejska przepytuje pana grającego.
Przerwali występ. Oławska, idę w kierunku Vertigo.
No, pani z dzieckiem.
Ulica Oławska, kiedyś przejezdna, zamieniona na bulwar dla spacerowiczów, dla pieszych. Podobny los czeka ulicę Ruską na odcinku między Placem Solnym a Kazimierza Wielkiego. Również z ulicy zostanie zamieniona na deptak i będzie wyglądała tak jak w tej chwili ulica Oławska. Przecinam poprzeczną ulicę i dochodzę do Vertigo. Vertigo Jazz Club and Restaurant, Frank Sinatra by P S O, piątek dwudziesta. Let's go, Vertigo.
Powstał pierwszy powstał Vertigo Rock, a drugie powstało Vertigo Swing Orchestra z Andrzejem na wokalu.
Dzień dobry.
I muszę się Państwu pochwalić, ktoś z Państwa jeszcze nie, nie widział na naszych social mediach to ostatnio Vertigo
Nagram dwa i polecę. Jest y, tłok sto procent czy sto dwadzieścia procent?
Ludzi?
Swing Orchestra z inicjatywy Hani pojechał do Iławy, gdzie odbywa się koncert, trady-, koncert jazzu tradycyjnego, tak to się nazywa, właściwie festiwal jazzu tradycyjnego, o, uciekło mi słowo, festiwal jazzu tradycyjnego Tarka i tam odbywa się również konkurs.
Tak. Prawie full. Dzięki, przepraszam.
I Vertigo Swing Orchestra pojechało i Vertigo Swing Orchestra wygrało. Zdobyli pierwsze miejsce, co bardzo mnie cieszy. Brawo oczywiście, brawo dla zespołu.
Festiwal jest bardzo stary, nie jest tak stary jak Jazz nad Odrą, ale idą prawie łeb w łeb, więc tutaj dużo, dużo radości dało, że Vertigo Swing Orchestra zdoby, zdobyli pierwsze miejsce. Właśnie między innymi występując z tym materiałem, który po części, który przed, już za chwilę przed Państwem zaprezentuję. Dzisiejszy koncert będzie poświęcony twórczości Franka Sinatry. Będą to utwory różne, będą to utwory nie tylko, które napisał i wykonywał na zdrowie, które napisał i wykonywał Frank Sinatra, ale również tylko takie, które wykonywał. Więc czasami zdarzało się, że po tych koncertach, bo ten koncert właśnie ku pamięci Franka Sinatry już miał miejsce, padały głosy, że było mało utworów Franka Sinatry. Nie, mili Państwo, bo to również są utwory, w których on się świetnie czuł i które właśnie na scenach różnych na całym świecie wykonywał. Tyle z mojej strony, bo się rozgadałem. Mili Państwo, życzę Państwu przyjemnego wieczoru w Vertigo. Vertigo Swing Orchestra. Moc oklasków i otwieramy piątek z Vertigo. A oni będą wychodzić, to jest duży skład, więc proszę im bić bardzo mocno brawo. Sami zwycięzcy. Sami zwycięzcy. Ania dzisiaj nie przyjdzie chyba. Albo może później przyjdzie.